Legenda głosi, że carbonara narodziła się wśród włoskich górników, zwanych carbonari, którzy przygotowywali ją z prostych składników: jajek, sera pecorino, boczku i makaronu. Jedni mówią, że to potrawa z czasów drugiej wojny światowej, gdy amerykańscy żołnierze łączyli włoski makaron z racjami jajek i bekonu. Niezależnie od tego, która wersja jest prawdziwa, jedno jest pewne. W klasycznej carbonarze nie znajdziesz ani kropli śmietany. Cześć! W dzisiejszym odcinku będzie danie, które zna cały świat. Spaghetti carbonara. Zrobię ją w sposób, gdzie zbliżymy się najbardziej do autentycznej carbonary, z tym wyjątkiem, że użyję składników bardzo łatwo dostępnych praktycznie w każdym osiedlowym dyskoncie. I tak jak oryginał, będzie bardzo kremowa, aromatyczna i pełna włoskiego charakteru. A dlaczego moja wersja nie będzie oryginałem? Ponieważ moim celem jest przygotowanie dania, które możecie sobie zrobić w każdej chwili w domu, nie jeżdżąc po całym mieście do innego miasta, szukając oryginalnych składników. W oryginalnym przepisie jest zaledwie pięć składników. Ja się tylko jeszcze wspomagam odrobiną soli, ponieważ zamiast oryginalnego sera pecorino użyję tutaj dosyć popularnego i łatwo dostępnego sera Grana Padano. Ser Grana Padano, który jest nieco mniej słony, jednak też się świetnie sprawdza w tym daniu. I oczywiście też się zalicza do, do serów twardych. Mam tu surowy, wędzony boczek. Tu akurat są dwa kawałki. A dlaczego dwa kawałki? Trafiłem na taki dosyć chudy boczek, więc musiałem jeszcze dokupić taki kawałek dosyć tłusty, ponieważ tłuszcz jest nośnikiem smaku. Do tego mam jeszcze pięć jajek, około trzysta gram spaghetti i ostatni bardzo ważny składnik to mielony pieprz cytrynowy. W pierwszej kolejności zajmę się pieprzem. Uprażę go teraz na suchej patelni. Łączmy sobie. Tego pieprzu mam tutaj dosłownie jedną łyżeczkę, ponieważ po uprażeniu on jeszcze uwolni mnóstwo aromatu, będzie bardzo intensywny w smaku, dlatego tak naprawdę więcej go nie trzeba na tą ilość makaronu i sosu. Dosłownie jest na patelni trzydzieści sekund i już czuć ten uwalniający się aromat. Mm. Coś pięknego. Ok, pieprz już zaczyna troszkę ciemnieć. O, już widzę, pojawia się dym. W takim razie już wyłączam. I zaraz to wszystko sobie tutaj zbiorę i przerzucę. Na razie odłożę, przerzucę z powrotem do miseczki. On sobie poczeka na, na swój moment.
I w następnej kolejności zajmę się boczkiem. Boczek już sobie pozwoliłem wcześniej wstępnie przygotować, znaczy usunąłem z niego skórę i teraz pokroję w mniej więcej takie słupki trzy cztery centymetry i pół centymetra grubości. O, mniej więcej chodzi mi o, o coś takiego. Dobra, i teraz cały ten boczek ląduje na patelni. Ja już sobie ją zacznę rozgrzewać. E, tego boczku mam tu około stu pięćdziesięciu gram. Powiedziałbym, że nawet troszkę więcej, bo znając siebie po wysmażeniu, jak zwykle będę go podjadał. Ok. To w takim razie boczek ląduje na patelni. Zapach jest znów po prostu obłęd. Dlatego zawsze go kroję i smażę więcej, bo wiem, że będę podjadał. Uwielbiam to. W trakcie, jak tutaj już się ten boczek smaży, musi, musi dobrze wytopić. Najlepiej, żeby też był chrupiący, taka skwarka. To w międzyczasie zajmę się już serem. Mam tutaj taki kawałek sera, to jest jakieś dwieście gram. Ja tutaj potrzebuję około stu pięćdziesięciu gram tego sera, więc muszę sobie go teraz tutaj utrzeć. Okej, dobra, wystarczy. Zostało mi tu jakieś pięćdziesiąt gram sera, będzie na inną okazję. Okej, proszę bardzo. No i dobra, boczuś się już pięknie wysmażył. W takim razie wyłączam. Boczek sobie przełożę tutaj do miseczki z takimi szczypczykami, ponieważ tutaj bardzo ważna rzecz, cały ten wytopiony tłuszcz musi pozostać, musi pozostać na patelni, bo on jeszcze będzie tu odgrywał bardzo ważną rolę. Okej, w takim razie troszkę wody na makaron. O, mój kochany boczuś. Mm. Po prostu uwielbiam. Mm, dobra. Ale to powinno coś być do dania, więc o, ostatni. Mhm. Dobra. Ostatni. Już naprawdę, ostatni. O. Woda się zaczyna grzać, więc teraz przyszedł czas na zrobienie sosu. Jest to sos, który składa się z zaledwie dwóch składników. Jest to właśnie ser i jajka. Nic więcej. Teraz się zajmę jajkami.
Dokładnie mówiąc, wszystkimi pięcioma jajkami. I tak, z tych pięciu jajek tak naprawdę będę potrzebował jedno całe, a z tych czterech będę potrzebował tylko żółtka. Ok. To od razu pach, jedno całe jajko ląduje w misce, a z tych będą same żółtka. I pyk. To tak samo, pyk. O, widzę, że woda już się zaczęła gotować, więc nieco zmniejszę moc, dam od razu sól, jedną łyżeczkę soli. Zamieszajmy lekko od razu. Że wrzucę już makaron, niech się gotuje. Cyk. W porządku, dobra. Białko, nie wiem, zastanowię się jeszcze, jak je wykorzystać. Teraz do tych jajek dodam jeszcze sól, która ma mi tutaj wspomóc ten ser, który jest nieco mniej słony niż ten oryginalny pecorino. Teraz sobie to wszystko pięknie tutaj roztrzepię. I okej, jak już tutaj mam to tak fajnie roztrzepane na jednolitą masę, teraz po troszeczkę będę dodawał sera i to wszystko dalej mieszam. Kolejna porcja. O! Makaron się właśnie zrobił, ale zanim go odcedzę, do miseczki troszkę odleję wody, powiedzmy tak ze trzy cztery chochelki. Ona też jeszcze będzie mi potrzebna. I jeszcze ważna rzecz, włączmy już patelnię. Niech się powoli grzeje z tym tłuszczem z boczku. Ok, jeszcze go tu na chwilę odstawię. I super, dobra, tłuszczyk się grzeje, to ja w międzyczasie jeszcze tutaj dokończę ten sosik. I teraz pozostało tylko połączyć wszystkie składniki razem na patelni, a potem wyłożyć na talerz. Tłuszczyk mamy rozgrzany, to teraz tak, cały makaron ląduje tutaj. Pyk. Makaronik się jeszcze pod, leciutko podsmaża. W trakcie podsmażania dodam tu jeszcze troszkę tej wody z gotującego się makaronu. Świetnie. Dobra. I kolejna ważna rzecz. Troszkę tej wody dodam jeszcze tutaj. A, wezmę sobie, przełożę, jednak jestem praworęczny, jest mi w ten sposób wygodniej. Jeszcze odrobinka. Dobrze, to mi się nic tutaj nie pościnało i o to chodzi. Teraz całą zawartość dodam do makaronu.
Od razu na tym etapie też dodam ten uprażony pieprz cytrynowy. Pięknie to teraz wszystko mieszam. O, powstaje super kremowa masa. I oczywiście na sam koniec nie może zabraknąć boczku. Super, dobra. I już włączam. Włączam, żeby mi się tutaj ten sosik za bardzo nie ściął. Może się ściąć dosłownie tak delikatnie. No to szybciutko teraz wykładam na talerz. I co? Nie pozostało nic innego, jak tylko spróbować. Oczywiście boczku nie może zabraknąć. Tego lekko ścięta masa z makaronem. Mm. To jest zdecydowanie to. To jest mój smak. Makaronik ugotowany w punkt z tym sosem. Dzięki tej soli jest dosyć wszystko słonawe. Boczek też robi swoje, też jest bardzo, też jest w sumie słony. Przebija się wyraźnie właśnie ten smak boczku z tym pieprzem cytrynowym i ten ser w tle. Po prostu mega. Uwielbiam ten makaron. I to by było na tyle w tym odcinku. Naprawdę gorąco polecam. Spróbujcie, jest pycha. Komentujcie, dajcie łapkę w górę, oczywiście subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!